Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie na kanale Nie Te Chiny. Witamy w Chinach. Dzisiaj myślę sobie tak, kurczę, miałem wyskakiwać z lodówki. No, miałem wyskakiwać z lodówki na początku filmu, ale myślę sobie, kurde, przecież jestem poważnym gościem, stary chłop w średnim wieku, dwójka dzieci, myślę, co sobie będę jaja robił. A temat generalnie dzisiaj jest poważny. E, temat jest poważny dzisiaj, bo sprzątam mieszkanie, to raz, i AnAn ma czternaście miesięcy. czternaście? Czekaj, nie, piętnaście? Rok, kiedy się w grudniu się urodziła. AnAn ma no czternaście czy tam piętnaście miesięcy i spadła wczoraj z łóżka. Zaraz wam pokażę. AnAn, słuchajcie, spadła z łóżka. AnAn śpi tutaj razem z mamą na naszym łóżku i AnAn, słuchajcie, spadła, spała sobie, ale wierci się w nocy i spadła tutaj na dół pomiędzy łóżko a szafę. No dobrze, że była mata na ziemi, bo maty mamy na ziemi. No tutaj maty są na ziemi, tak mieliśmy rozłożone po dwóch stronach łóżka. No także kurczę, dobrze, że mata była i AnAn się nic nie stało. Ale jak widzicie, temat jest mega poważny. No i dzisiaj przy sprzątaniu tak postanowiłem, że kurczę, AnAn, muszę jej zrobić jakieś lepsze, lepsze miejsce do spania, żeby nie spadała z łóżka więcej, bo jeszcze się, jeszcze się potłucze i złamię sobie rękę albo nogę, także tego byśmy na pewno nie chcieli. Także teraz właśnie huh, przy sprzątaniu mieszkania, no pomyślałem, że AnAn tutaj e, zamiast spać z mamą cały czas, bo ja tutaj śpię z moim synem w pokoju, e, w pokoju dziecięcym śpimy razem. E, Tutaj go ochraniam, żeby mu się nic nie stało w nocy, jakby się tam zakrztusił, to jakby się zakrztusił, to żeby mu pomóc i tak dalej. No, także tak czuwam nad nim trochę w nocy, żeby, żeby wszystko było ok, żeby mu się dobrze spało. No ale w związku z tym, że AnAn zaczęła spadać z łóżka, to sytuacja jest poważna. No i tak postanowiłem, że przearanżujemy trochę tutaj pokój dzieciaków, żeby AnAn i YangYang spali w tym samym pokoju. No, a ja w końcu będę mógł wrócić do żony i spać e, z żoną, słuchajcie, co noc. Bo tak Xinpei teraz AnAn śpi razem, bo ją karmi tam, więc one się tam karmią w nocy. No, a ja śpię tutaj właśnie z Yang Yangiem, śpimy razem. Ale myślę, że kurczę, czas najwyższy na zmiany, nie? Także tutaj dwa materace na tym łóżku mamy.
Także YangYang tutaj sobie śpi na tym łóżku, ono ma tam osiemdziesiąt centymetrów. I drugie właśnie, tutaj jest drugi materac, który jest tutaj, jest e, składane to łóżko, także złożę je. Planuję je złożyć właśnie i, i YangYang sobie tutaj będzie spał. Tu mu wystarczy miejsca, on się tam nie rusza w nocy. Bo w związku z tym, że jest chory, on się nie rusza w nocy, więc, e, więc, więc, więc on tam będzie sobie spał, a tu AnAn zrobię właśnie na tych dwóch matach, położę, słuchajcie, położę ten materac. Aha, patrz jak nam pleśń tutaj zjadła. W Zhanjiang jest generalnie tak, że jest tak duża wilgotność, huh, tak duża wilgotność, że, że wszędzie rośnie ta pleśń, także trzeba wszystko trzymać suche. Jak tylko jest coś mokrego, to od razu się robią plamy. No, także materace z Ikei, słuchajcie, no tak średnio się sprawdzają. Tak średnio się sprawdzają tutaj w klimacie tropikalnym. Wiem, że Ikea właśnie z bambusa teraz mają robić na... Z bambusowego drewna mają robić na... tutaj na południowe Chiny. Także to będzie ciekawe rozwiązanie. No, także to łóżko planuję złożyć. Kurczę, na ścianę wylałem herbatę raz wieczorem i plama mi została. Może ją zamaluję albo coś. No, także tutaj pokój dzieciaków, tak planujemy. Planujemy, żeby dwójka razem sobie spali tutaj. No, zobaczymy, pewno AnAn to zajmie z parę dni albo parę tygodni, żeby się prze... żeby zmienić przyzwyczajenia i żeby mogła z powrotem z powrotem z powrotem, żeby tutaj mogła razem z bratem spać sobie razem w jednym pokoju, a ja w końcu z żoną będę mógł spać, no słuchajcie. A teraz mi się znowu nawinął jakiś tam żart, ale taki czarny humor i myślę, że nie wypada o mężu i żonie, myślę, że nie wypada, kurczę, poważnym gościem jestem, słuchajcie. trzydzieści pięć lat, w średnim wieku, dwójka dzieci, kończył dwa najlepsze uniwersytety na świecie, trzema językami mówi, myślę, kurczę, trzeba być poważnym, nie? No, trzeba być poważnym, ale wiecie, że poczucie humoru jest ważne i dużo ludzi nie ma poczucia humoru. Dużo ludzi nie ma poczucia humoru w obecnych czasach i myślę, że to jest błędem i trzeba z dystansem czasem podchodzić do siebie, tak? A nie od razu na poważnie. O, jeszcze wam powiem. Tutaj mamy, tutaj na dole, tutaj mamy wieś w mieście. Bardzo popularne zjawisko w Chinach, wieś w mieście. Pokażę wam tam może, może się wybiorę w, za jakiś czas, pokażę wam właśnie jak, mieś, jak wieś w mieście wygląda. To jest typowo chińskie zjawisko.
Dzisiaj, kurde, stukają i się tłuką, chyba okna instalują. Chyba okna instalują albo coś instalują na dachu do ogrzewania wody pewno. Boiler do ogrzewania wody, na ciepłą wodę. Także tłuką się, tłuką się, słuchajcie, niemiłosiernie, niemiłosiernie, a wczoraj chyba zarzynali świnie wieczorem. Wczoraj chyba zarzynali świnie tutaj z drugiej strony. Tutaj gdzieś zarzynali, słuchajcie, świnie. I tak kwiczały te świnie w nocy, że spać nie można było. Także masakra. No, także takie jeszcze uroki życia tutaj na wsi, w środku miasta. No, także taki mam plan. Muszę tutaj właśnie przesunąć to łóżko, albo je zostawię i położę materac, AnAn sobie tutaj będzie spała. Albo z Simpei jeszcze rozmawialiśmy i generalnie doszliśmy do wniosku, że, że przesuniemy łóżko trochę w tą stronę, tak żeby tylko szafa się otworzyła, żeby się drzwi do szafy otworzyły, a materac, ten tutaj, włożymy tutaj. Także ona tam sobie w kącie będzie mogła spać. Simpei planuje taki namiot, taki namiot trójkątny kupić, żeby tutaj AnAn mogła sobie w namiocie spać. No, żeby miała jak na kempingu. No i tak, także tylko wtedy będę jak, bo chcę na tych matach położyć materac, żeby, żeby jej nie było zimno i żeby jej tutaj żadna wilgoć nie ciągnęła, także te maty położę, ale wtedy mata jest dłuższa niż materac, mata ma sto centymetrów, a y, materac ma osiemdziesiąt. Także będę musiał to łóżko podnieść na, i położyć na macie, także muszę coś podłożyć pod łóżko, żeby właśnie nie uszkodzić maty, bo one są fajne dla dzieciaków. Mamy, tu mamy dwie, takie osiemdziesiąt na, nie, sto na dwa metry, a tu jeszcze mamy takie puzzle jako mata i tu mamy taką dużą jeszcze w tym, w salonie, także super te maty się sprawdzają, one są takie grube. O, nie wiem, ile Simpei płaciła, dwieście juanów za tą dużą, czy tam, no z dwieście juanów jakieś sto złotych, czy tam sto pięćdziesiąt. No, także teraz jak widzicie mam, mam dylemat, jak to poprzesuwać wszystko. Jeszcze muszę posprzątać tutaj, jeszcze muszę posprzątać pod łóżkiem i umyć podłogę. Kurde, i ta ściana mnie generalnie... Myślałem, że powycierałem wszystko, a tutaj herbata mi się rozlała i zostawiła plamę.
Ajajajaj, ja nie wiem, czy mam farbę jeszcze, czy mi została, czy nie. Także bawię się tutaj, widzicie. W pokoju dziecięcym się bawię. No i tak mi schodzi. Bo odkurzać poodkurzałem. Podkurzać poodkurzałem w mieszkaniu, także... Także właśnie to łóżko muszę AnAn tutaj, tutaj zrobić, żeby mi w nocy nie spadała więcej. No, AnAn jest generalnie bardzo ruchliwa i uff, bardzo zdrowa, także mamy jedno dziecko bardzo, bardzo chore i jedno dziecko bardzo, bardzo zdrowe, które ma energii za dwoje, także ta część energii, którą YangYang nie ma y, przez swoją chorobę, także AnAn chyba, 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 e, chyba dla siebie trochę zagarnęła od niego, także AnAn jest uu, jak wulkan i tornado. No. Także jak wulkan i tornado jest nasza AnAn. I właśnie jak będzie miała, jak będzie miała materac taki niski, no to może sobie spadać na, spadać na ziemię. Jeszcze tutaj właśnie te puzzle położę tutaj. Położę gdzieś tutaj na środek pokoju, także nawet jak spadnie na podłogę, to później spadnie na te, na te miękkie puzzle, więc, więc no. Ach. No, także tak to wygląda. Także tak wygląda moje popołudnie. Kurde, nawet nie wiem, jaki jest dzień dzisiaj, czy środa, czy czwartek, czy piątek. No. Generalnie poodkurzałem wszędzie fajnie, czysto się robi. Później jeszcze kwiatki muszę, ziemię muszę kupić do kwiatków i poprzesadzać je do doniczek. Bibliotekę wam nagrałem, bibliotekę wam nagrałem ostatnio, to wiecie, jakie książki czytam, jakie tu książki mam. No. Także jak wrócę spać z żoną, to będzie elegancko. Z YangYangiem też się fajnie śpi, słuchajcie, nie narzekam, YangYang jest super chłopak, nie rusza się, dużo miejsca nie wymaga, także można z nim spać elegancko. No ale właśnie z tym spadaniem AnAn, tu po jednej stronie mamy taką blokującą właśnie ściankę doczepianą. No a tu Simpei nie było, bo tam Simpei sobie coś robiła, robiła w kuchni i, i ja tutaj robiłem coś na komputerze i generalnie słyszę, jak AnAn spada. Chyba się uderzyła o ścianę czy o, czy o szafę, także uuu, masakra. No. Dobrze jej się nic nie, dobrze jej się nic nie stało, ale właśnie tutaj musimy wykonać musimy wykonać pewną naprawę, także no. Także tyle.
O, co tu jeszcze? Tutaj tyle. No, tam do następnego razu. Może staram się codziennie teraz nagrywać, także subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie. Już ponad sto osób zasubskrybowało kanał Nie Te Chiny, także zapraszam serdecznie i do następnego razu. Cześć!